Kultura jest tą dziedziną, która pozwala najlepiej promować region, nas, także staramy się to doceniać od lat, trzy kategorie: twórca kultury, młody twórca. To jest faktycznie ta nagroda dla młodych, taka bardziej promocyjna niż za już wielkie zasługi, ale bardzo ważna. Upowszechnianie, ochrona dóbr kultury to szczególnie bliskie mojemu sercu z powodu mojej pracy zawodowej, kilkunastoletniej, także mamy kulturę naprawdę na takim poziomie, którego nie musimy się wstydzić. Ja myślę, że w kulturze tutaj też widać to, że Śląsk ma swoją specyfikę, ale nie tylko Śląsk, bo tutaj skrzywdziłbym mieszkańców tych subregionów. Nasze województwo jest taką większą mozaiką. Z tego się cieszymy oczywiście, bo myślę, że to też dodaje nam pewnego kolorytu i uroku.
To środowisko najmłodszych artystów jest tutaj bardzo prężne i wydaje mi się, że mm, zwrócenie uwagi na młode środowisko twórcze na Śląsku jest czymś, co jest, co może być postrzegane jako bardzo, bardzo silny atut tego regionu.
Fotografuję Śląsk, fotografuję ludzi Śląska, także, no i prezentuję ich na wystawach różnych, bo to fotografuję ten zanikający już Śląsk, bo przez tyle lat to zawsze e, zmienia się. Śląsk jest coraz piękniejszy, nowocześniejszy. I także te zmiany uwidaczniają się później w fotografiach.